Rozwiązanie takiego zadania, w ogóle to cześć, nie przywitałem się. Więc rozwiązanie takiego zadania musimy zacząć od porządnego rysunku. Narysuj zatem okrąg o promieniu dowolnej długości. Ale postaraj się narysować rysunek taki dosyć duży, żeby było widać na nim szczegóły. To jest ten okrąg. I teraz tak, z punktu A mamy poprowadzić dwie styczne do okręgu. Mhm. Więc łatwiej nam będzie, jak najpierw narysujemy styczne. Ok. I to jest punkt przecięcia tych stycznych, to jest właśnie ten punkt A, z którego prowadzimy styczne. Dobra, jeszcze tutaj wymażę te kawałki, żeby nie były potrzebne, żeby nam nie przeszkadzały, nie zajmowały miejsca. Yy. Mhm. I teraz tak. Mamy opisaną półprostą A O, więc tą półprostą musimy sobie tutaj wrysować. Tak, ona się zaczyna w punkcie A, przechodzi przez punkt O i wychodzi na zewnątrz e, okręgu. Ta półprosta przecina okrąg, przecina okrąg e, w dwóch punktach P oraz Q. Niech ten bliższy punkt to będzie punkt P, a dalszy punkt tutaj będzie punkt Q. Już widzę, że musimy troszeczkę, to znaczy ja muszę przedłużyć troszeczkę te styczne, ze względu na to, że no, dalsza część polecenia na mnie to wymusza. Już tłumaczę dlaczego. Ponieważ w zadaniu chcemy wykazać, że odległość punktu Q od poprowadzonych stycznych, no właśnie, odległość musimy teraz zaznaczyć, a odległość punktu od prostej zawsze wyznaczamy w kierunku prostopadłym do tej prostej. Tak, czyli musimy znaleźć kąt prosty. O, tu będzie, tu będzie jedna taka odległość, a tutaj będzie druga taka odległość. Tutaj zaznaczam kąt prosty, tutaj zaznaczam kąt prosty i może nawet te punkciki oznaczę sobie konkretnymi literkami. Tu załóżmy będę miał punkcik E, a tutaj punkcik F. Ok. Dobra, za chwilę będziemy zapisywali dokładnie założenie i tezę. Na razie tylko dopracujmy ten rysunek. E, czytam dalej. Jest dwa razy większa niż odległość punktu P od tych stycznych. No więc muszę narysować kolejne dwie odległości. Tym razem punkt P.
Tak, ten punkt mamy tutaj i tutaj mamy odległość tego punktu. Kąt prosty zaznaczam, kąt prosty i oznaczam sobie jeszcze te punkciki przy pomocy literek, załóżmy G albo M oraz N. O, w ten sposób. Przejdźmy teraz do założenia i tezy. Jak będzie wyglądało założenie? Przeczytajmy jeszcze raz tą część polecenia. O, odtąd dotąd. Mamy wykazać, że jeśli odległość punktu Q od poprowadzonych stycznych jest dwa razy większa niż odległość punktu P od tych stycznych. No dobrze, to tak. Punkt P jest w tym miejscu, prawda? Więc odległość tego punktu od poprowadzonych stycznych oznaczę małą literką A. Wobec tego odległość punktu Q od poprowadzonych stycznych ma być dwa razy większa od tej odległości, czyli odległość tego punktu od stycznych będzie dwa razy większa. Tutaj wpisuję dwa razy A. Mhm. Jak opisać założenie? Możemy zapisać coś, coś takiego, że długość odcinka P N, nie, nie długość odcinka P N, tylko długość odcinka Q F jest, jak widzisz, dwa razy większa od długości odcinka P N. Mhm. I teraz teza pod spodem. Teza to jest ta równość. Promień to się równa jedna druga długości odcinka A P. Ok. Jak to będziemy udowadniali? Może najpierw tylko tutaj sobie zakoloruję to troszeczkę. To jest założenie. Tezy nie dotykam, a dowód jest tutaj. No, z kolorkami jest troszeczkę prościej. I teraz tak. Do czego tutaj będziemy zmierzali? Całkiem możliwe, że taki dowód będziemy mogli przeprowadzić w oparciu o twierdzenie Talesa. Ale zanim to zrobimy, to w tym miejscu zakończę część pierwszą rozwiązania, w której dokładnie omawialiśmy sobie rysunek. Natomiast w drugiej części, gdzie już pokażę, jak ten dowód należy przeprowadzić, To będzie część, to będzie taki odcinek bonusowy dla osób, które wspierają ten kanał. Jeśli chcesz do nas dołączyć, to pod opisem, nie pod opisem, pod rozwiązaniem w opisie um, znajdziesz link lub na ekranie końcowym też pojawia się taki link, jak wspierać ten kanał. Porozmawiaj z rodzicami, myślę, że pomogą Ci w edukacji, tak samo chętnie będą wspierali to dzieło. No to do dzieła.